No, to mów alfabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Ja chcę kupę.
Dzwoni z wytwórni filmów dokumentalnych, fabularnych. Pan wyłączy teraz ten Pałac Kultury, bo my potrzebujemy teraz wyłączony. I już pan nie włącza go, bo to będzie tylko jeden taki dubel. Już może pan wyłączyć później, dobrze?
Już jest wyłączony.
Dobra, dziękuję ślicznie. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia, do widzenia.
Ez igen, komoly. Jégcsap.
Kurwa! Kurwa!
Ja pierdolę!
Ale żem się kurwa wystraszył, jebany! Kurwa mać! Kurwa mać! Jebany!
Ja pierdolę, w Józka strzelił pierun. No.
Wyłącz ten telefon. Kurwa, wyłącz.
Nie wiem, czy mnie nagrał tego.
Tatuś.
Cześć. A, tutaj my się kurwa dzielimy. Wolno, kurwa, jebana mać.
Co się boisz?
Wolno, Łukasz, kurwa. Ty masz balony wyleciały z ręczy. Kurwa jebana!
Chryste, Panie! Wolno, kurwa! O mój Boże! Wolałbym, kurwa, na kolanach iść! No nie, kurwa! Jezus kochany!
Co ty się tak zgrzałeś?
Kurwa, wolałbym iść na kolanach, no!
Nie bój się.
Kurwa, jebana rasa!
Teraz już nie mówisz, że szybko jadę.
Ja muszę piwo pierdolnąć, bo...
<laughs> Żeś się zgrzał, co?
No kurwa, patrz! A będzie to, że mokry. Ej! Bo wysiądę.
Co wysiadasz?
O, już. Wolno, kurwa!
Ej, szukam takiego chopa rudego.
Pokaż mu. Nie, nie bój się. Kurwa się masz. Zobacz jeszcze raz.
Siema.
Co? Zobacz, tego chłopa szuka.
Ej, szukam chopa takiego.
Rudego. A z drugiej strony trzeba popatrzeć. Z drugiej strony patrz kamery.
Chopa takiego szukam.
No ale to muszę z tej strony widzieć, nie?
O tego, czekaj, o teraz widzę. Suno. Czekaj no. Tu ty za kierownicą jesteś.
Co? Nie, szukam takiego rudego chopa, nie? Bo on podobno ten, bigos z głową, kurwa, miesza gdzieś tu. Znacie takiego?
Co robi?
Bigos z głową miesza.
Bigos z głową.
Bigos z głową miesza.
A to jest masaż?
No.
Piotrka, Petuś. Masaża, nie?
Gdzie go można spotkać?
Nie widziałeś go tam w tym?
To będzie u góry może.
U góry. Suno. Ja pojedę.
Albo pojechał, albo pojechał do roboty.
Cicho, cicho. Nie, nie. Pojedź koło poczty, nie?
No.
I tam będzie w 100%.
Przed pocztą czerwony budynek.
Dobra. Dobra.